Dzień dobry, nazywam się Bartłomiej Radziejewski. W Nowej Konfederacji początkowo zajmowałem się prawie wszystkim. Był czas, że nawet wysyłałem przesyłki pocztowe. Dziś już szczęśliwie mogę być bardziej typowym prezesem i zajmować się sprawami strategicznymi, zarządzaniem tą organizacją, a to dzięki wspaniałemu, coraz wspanialszemu zespołowi, który mam i dzięki Państwu, którzy coraz częściej kupujecie subskrypcje, wpłacacie darowizny, wspieracie Nową Konfederację na różne sposoby, dzięki czemu mogła wzrosnąć w najsłabszym tylko wymiarze, jakim jest wymiar finansowy, nasza pięta achillesowa, można powiedzieć, sześć razy w ciągu sześciu lat.
Dzień dobry, nazywam się Stefan Sękowski i jestem szefem działu publicystyki Nowej Konfederacji. Redaguję teksty, zamawiam je, także piszę, przeprowadzam wywiady. Krótko mówiąc, dbam o to, abyście Państwo dostawali jak najciekawsze, jak najlepiej napisane nasze materiały. Dbam także o warstwę merytoryczną naszych wideopodcastów. Do przeczytania i do zobaczenia.
Nazywam się Anna Szczerbata i w Nowej Konfederacji jestem sekretarzem zespołu, czyli takim typowym kapo. Pilnuję deadline'ów, porządku w czasie spotkań, czasu trwania spotkań, planuję naszą pracę, pilnuję zrównoważonego rozwoju organizacji, no i odpowiadam przed szefem za wszystkie fuck-upy. Do tego bardzo się czepiam, kiedy ktoś, kiedy korekta przepuści jakieś błędy językowe. Mimo że w poprzednich dwóch zdaniach użyłam, zdaje się, dwóch kolokwialnych anglicyzmów, to w naszym zespole dbam o poprawność polszczyzny.
Nazywam się Aleksandra Flis i jestem wicedyrektorem wydawnictwa Nowej Konfederacji. To ja dbam o kontakt z autorami, redaktorami i grafikami, współpracuję z drukarniami i dbam o to, żeby książki, które są umieszczone w naszym sklepie, dotarły do Was na czas.
Dzień dobry, nazywam się Natalia Kołodyńska-Magdziarz i tak, to ja wysyłam do Państwa te wszystkie maile. Poza tym w Nowej Konfederacji zajmuję się również sprzedażą, fundraisingiem oraz mediami społecznościowymi.
Dlaczego coraz rzadziej chcemy się ze sobą wiązać? Dlaczego strach wpływa na codzienne życie społeczne i polityczne? Jak dogadać się w świecie internetowych baniek? Nazywam się Jarema Piekutowski, zajmuję się działem społecznym w Nowej Konfederacji i oznacza to, że Próbuję odpowiedzieć sobie i Państwu na te wyżej wymienione pytania i mnóstwo innych pytań dotyczących współczesnego społeczeństwa.
Cześć, mam na imię Paulina i jestem asystentką zespołu Nowej Konfederacji. To właśnie ja odpisuję na Twoje maile dotyczące wynagrodzenia oraz umów i odpowiadam za kwestie administracyjno-biurowe. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania dotyczące chociażby prenumeraty, to chętnie rozwieję Twoje wątpliwości.
Nazywam się Marcin Chruściel. Dotychczas zajmowałem się w Nowej Konfederacji organizacją wydarzeń. Obecnie jestem członkiem redakcji i publicystą w tematyce europejskiej. Piszę również o polskiej polityce krajowej, a oprócz tego jestem związany z Uniwersytetem Wrocławskim, gdzie kończyłem studia doktoranckie z nauk o polityce.
Cześć, jestem Jarek i w Nowej Konfederacji odpowiadam za organizację debat. Co to jest? Tak naprawdę cały proces produkcyjny, od wymyślenia pomysłu, który potem omawiamy w zespole, poprzez zaproszenie gości, zorganizowanie samej debaty, podczas której nasi prelegenci dyskutują, omawiają zagadnienie i dochodzą, mam nadzieję, często do trafnych wniosków, a na końcu przez dystrybucję oraz umieszczenie debaty, nagrania z debaty na naszej stronie internetowej, w social mediach oraz na YouTubie, gdzie na końcu to wy właśnie możecie ją oglądać. Mam nadzieję, że z przyjemnością. A jeśli macie jakieś pomysły na debaty, które uważacie, że powinny zostać zrealizowane, to zapraszam do kontaktu na naszym, naszą stronę internetową, przez moje social media. Do zobaczenia na kolejnej debacie.